A w tym odcinku odpowiedź na pytanie, jak 18-latek jest w stanie założyć własny biznes. Konkretne case study. Zapraszam. Dostaję od Was bardzo dużo pytań na Messengerze, na mailu, na Instagramowym Messengerze i bardzo często te pytania są bardzo się podobne. Stąd teraz na czas nagrywam takie wideo, które jest odpowiedzią na Wasze maile, bo wyciągnąłem z tych maili główne pytania i główne bloki. Stąd jedziemy dzisiaj z case'em, jak 18-latek chce założyć biznes. I w pierwszym punkcie, jaki dostałem od mojego fana, było pytanie, jak założyć firmę dropshippingową. I tak naprawdę odpowiedź na to pytanie można znaleźć w Google, czyli jak założyć firmę dropshippingową albo how to create a dropshipping e-commerce, whatever. Ale cała sztuka jest w subtelnościach, jakie idą głębiej, bo ludzie nie pytają, jak sprzedać produkty w dropshippingu, tylko jak założyć sklep dropshippingowy. A założenie sklepu dropshippingowego jest bardzo proste. Dlaczego jest proste? No bo można usługę kupić. Przechodzimy do drugiego punktu, bo padło pytanie od niego, co lepiej zrobić, czy jednorazowo zapłacić 3800 za zrobienie tego sklepu dropshippingowego, czy lepiej w formie jakiejś opłaty miesięcznej w gotowym sklepie abonamentowym. No i znowu, mamy dalej pytanie o to, jak robić sklep internetowy, a nie jak sprzedawać produkty i usługi. Dalej, było pytanie, jak w takim razie załączać fakturę czy paragon do sklepu dropshippingowego, skoro to nie on będzie tą paczkę wysyłał. I to były trzy pytania. I czwarte pytanie było, skąd wziąć w ogóle kapitał na takie przedsięwzięcie? I to jest takie błędne koło, no bo żeby mieć klientów, potrzebuję mieć produkt, potrzebuję mieć sklep, potrzebuję mieć wysyłkę, potrzebuję mieć firmę. I to te pięć kroków ludzie próbują przejść, zapominając, że najważniejszym krokiem jest pozyskanie klienta na to, aby on finansował rozwój waszego biznesu, żeby w ogóle był sens ten biznes robić i żeby nie trzeba było się zapożyczać po rodzinie, żeby z tym wystartować. Ja rekomenduję taką postawę startupową, taką lean, smart, która powoduje, że możesz mieć zero środków na start, a i tak sobie poradzisz. Polega to na tym, że patrzysz, w jaki sposób możesz sprzedawać produkty czyjeś. Jeśli chcesz tworzyć sklep dropshippingowy i masz 18 lat, to kompetencja, jaką musisz zdobyć, nawet nie stworzenie sklepu, bo to jest proste, uwierz mi, jest to proste. Ten problem zostaw sobie na później, ale najważniejsze jest to, czy będziesz potrafił sprzedać produkty. Więc ja rekomenduję, abyś w pierwszym kroku nauczył się kompetencji sprzedaży online, co w dużym skrócie oznacza ściągnięcie ruchu internetowego z jednego miejsca do Twojego sklepu, a w tym przypadku do sklepu Twojego partnera, którego usługi sprzedajesz, czyli masz stać się afiliantem. Na przykład może być afiliantem książek osmpower, gdzie na swoim landing page'u zbierasz ruch albo zamówienia i od nas otrzymujesz prowizję za ściągnięcie klienta.
A naszym afiliantem też jest Facebook, no bo kupując reklamy na Facebooku, ściągamy ruch do naszego sklepu i za pomocą tego wchodzimy na wyższy poziom sprzedaży, bo Facebook generuje nam zamówienia ze swojej społeczności. Skąd brać pieniądze? Jeżeli mówisz, że chcesz założyć biznes, ma być to prosty biznes, czyli sprzedaż online, to nie możesz zbierać pieniędzy po rodzinie. Koszty założenia osmpower sklepu lat temu 3, a już ponad, wyniosły 300 zł, plus jakieś 500 zł na skonfigurowanie sklepu, dopasowanie naszych potrzeb, podpięcie płatności i tak dalej. I to wszystko. Całe koszty. Teraz, gdybyśmy zakładali nowy sklep, to zrobiłbym w ten sposób, że znalazłbym kogoś, kto mi go skonfiguruje, kupił abonament na przykład w Shoperze albo na innej platformie, która daje opcję takich miesięcznych abonamentów za sklep i zobaczyłbym, jaki jest minimalny koszt. Jeżeli ten koszt byłby większy niż 1000 zł, to w ogóle bym za to się nie brał. Więc tym bardziej dziwi, trochę szokuje mnie postawa młodych ludzi, że oni są w stanie wydać 4, 5 albo nawet 10 tysięcy na to, żeby założyć sklep online, a ja jako znacznie bardziej doświadczony starszy kolega w życiu bym się na taką inwestycję nie zgodził, nie mając 100% pewności, że te wydatki są pokryte przez pierwsze transakcje, które zrobiłem, bootstrapując, czyli pracując na MVP, taki Minimal Value Product. Najprostszą opcją założenia sklepu online jest landingi.com, abonament miesięczny kilkadziesiąt złotych, guzik do płatności albo PayPal, albo transferuj.com czy PL, taki pay button i masz założony sklep internetowy. Jeden produkt, dwa produkty, trzy produkty. A jeszcze prostszą opcją jest prosta strona bez opcji zakupu, ale z formularzem kontaktowym i numerem konta. Jeśli Twój produkt jest dobry, oferta atrakcyjna, to klienci już od Ciebie to kupią. Też poziom pytań, jaki od Was dostaję, bardzo często jest nawet nie, że podstawowy, ale jest w ogóle pozbawiony własnego researchu. I ja na każde pytanie chętnie Wam odpowiem, ale po co na pytania odpowiadać, które w Google mają dziesiątki, może nawet setki wyników, bo ktoś lepiej nagrał tę odpowiedź, szerzej, konkretniej, są całe webinary kilkugodzinne, które te case'y rozwiązują. Więc Wam rekomenduję głębsze, bardziej konkretne szukanie odpowiedzi na te pytania i dopiero później, jak Wam brakuje odpowiedzi w Google, no to idziesz głębiej. Szukasz mentorów, praktyków, ale na poziomie tych pierwszych 30% wiedzy, jaką musisz zdobyć, masz to wszystko w necie. Wszystko. Wszystko. Więc jak to się dzieje, że ludzie do mnie piszą z takimi podstawowymi pytaniami? Nie używają Google'a, kombinują zbyt mocno, próbują robić krok drugi, trzeci, czwarty, piąty zamiast pierwszego, czy krok pierwszy sprzedaj. Też młodzi ludzie, bo to wideo dedykowane młodziakom, ale jak widać nie tylko, to popracowanie u kogoś. Zatrudnienie się jako pracownik fizyczny, na przykład na plaży, żeby sprzedał kukurydzę, piwo, soki, biegając po plaży z koszykiem i krzycząc piwo, piwo, gorące, gorące napoje, kukurydza i tak dalej. Bo to powoduje, że widzisz inne biznesy, doświadczasz tego, co będzie Ci potrzebne jako kompetencja. 2 dni temu kolega zapytał mnie, jak to jest, że nie boję się prosić o pieniądze, że nie boję się mówić swojej stawki. Ja mu powiedziałem, że jak mi moja firma padła kilka lat temu, to byłem w tak dużej desperacji i pod tak wielką ścianą, że to pokazało mi, że no mercy, jeżeli ja nie zarobię, jeżeli nie sprzedam, to mam tak duży dyskomfort, że więcej na niego już nie chcę godzić. Stąd te moje doświadczenie, konkretność, skuteczność, postawienie na sprzedaż powodują, że mam konkretne wyniki, skoro to wideo do Ciebie dociera i mnie oglądasz, może nawet wszystkie wideo, bo skoro Was w ten sposób funkcjonuje, to znak, że dla Was jest to ciekawe, wartościowe i przydatne. Podsumowując te wskazówki, jeżeli chcesz być przedsiębiorcą, mając 18 lat, i zadajesz podstawowe pytania, to prawdopodobnie już Ci nie wyjdzie, bo te podstawowe pytania musisz jak najszybciej wdrożyć, jak najszybciej znaleźć. I też osoba, która tego maila napisała mi z dwutygodniowym opóźnieniem, że tam się rozchorowała. Szczerze, nie do końca mnie to interesuje. Ale jak to przecież człowiek może chorować i tak dalej. No tak, ale z moich doświadczeń wynika, że jak ktoś choruje, to ma 1, 2, 3, 4, 5 dni gorszych, ale później już czuje się lepiej. I na miejsce oglądania seriali może na komórce googlać sobie, nawet na łóżku szpitalnym, moje case'y. Albo jeśli ktoś jest chory w mojej rodzinie, to też zamiast, nie wiem, bez sensu siedzieć przy łóżku, gdy on czy ona śpi, to na komórce sobie klikam, szukam, czytam, oglądam. Ten czas efektywnie wykorzystuję. Więc żeby to wideo podsumować, jesteś początkującym przedsiębiorcą albo takim wantrepreneur, czyli dopiero chce być przedsiębiorcą, to musisz skupić się na tym, aby samemu znaleźć informacje w internecie, bo jest ich bardzo dużo, na dowolny temat. Po prostu wpisujesz w Google po polsku albo po angielsku i patrzysz, gdzie te ślady cię prowadzą. Nie możesz wydawać więcej niż kilkadziesiąt złotych na jakiś projekt. Jeżeli wydajesz więcej w tysiącach, znaczy, że już robisz coś źle i odciągasz swoje właściwe działanie biznesowe na rzecz tworzenia produktu, platformy, a nie sprzedaży. Prawdopodobnie zwiększasz ryzyko niepowodzenia, bo nie masz doświadczenia w prowadzeniu biznesów internetowych, więc może ci łatwiej nie wyjść ten biznes. I okaż swoim internetowym mentorom szacunek w postaci tego, że zaprezentujesz im wyniki twojego researchu, twoich doświadczeń, że oni zobaczą 15 punktów, wow, co za gość, taki sam byłem, jak byłem w jego wieku.
I będą chcieli jeszcze mocniej Ci pomagać. I staraj się zadawać bardzo konkretne pytania, a nie pytania w stylu, no dobra, jak sprzedawać więcej? No dobrze, punkt pierwszy, czy sprzedałeś jakkolwiek, cokolwiek? A jeśli nie, to czy przynajmniej zrobiłeś 100 spotkań klienckich, 100 rozmów, bo ja w swoich też strategiach rekomenduję odezwanie się do 100 przedsiębiorców, których nawet nie znasz, z pytaniem: hej, jestem młodym człowiekiem, co mogę dla Ciebie zrobić w zakresie internetu, sprzątania biura, logistyki, odzyskania Twojego czasu za 100 zł, za 500 zł, to ta osoba odpisała mi, że nie do końca wierzy w tą strategię, bo brzmi bardzo ogólnie. Nie musisz wierzyć, masz ją zrobić, jeśli pytasz mnie o opinię. Ja mówię Ci, co u mnie zadziałało, przetestuj 100 moich sposobów i 1, 2, 3, 4, 5, a może 50 idealnie wpasuje się w Twoje potrzeby i to wystarczy, żebyś wszedł na wyższy poziom swojej wiedzy, biznesu, rozwoju. Widzicie? Garść konkretnych rekomendacji, która jest jakże inna od tego, że należy budować brand, zbierać zasięgi, tworzyć sklepy. To są wszystko rzeczy, które są wynikiem Twojego działania, czyli brand Marcin Osman i osmpower jest wynikiem działania skutecznego, biznesowego coraz większego, a nie, że buduję brand Osman, który będzie sprzedawał książki. To działa odwrotnie. Nie wpadajcie w pułapki marketerów, marketingu, drogich szkoleń, tylko tu i teraz z tym, co mam, za grosze, whatever it takes, ubrudzić się, sprzątać toaletę, pozdawać talerze w Londynie bogatym Brytyjczykom, sprzątać baseny w Tajlandii, zbierać doświadczenia, bo masz mnóstwo czasu, ale nie na research, ale na właściwe działanie. Nie bądź wantrepreneur, bądź skutecznym przedsiębiorcą, czyli takim, który sprzedaje, działa szybko, konkretnie, tu i teraz i robi to tanio albo za darmo. Powodzenia.